Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Na karcie społeczności wrzuciłem sobie takiego posta i pod tym postem napisała pewna osoba w obronie Atorka.
Co ty masz do tego Atora? Nie podoba ci się, że mówi jak jest? Tylko pytam.
Nie brałem udziału w dyskusji, poszła według mojej opinii w zupełnie inną stronę niż powinna. Zadałem natomiast tylko jedno jedyne pytanie, według mojej opinii zresztą najważniejsze możliwe. Gdzie Atorek ma niby rację? Dostałem taką oto odpowiedź, którą teraz widzicie na ekranie. I myślę, że uczciwym będzie, aby teraz przejść przez to wszystko.
Mikrochipy w tabletkach okazały się prawdą, bo się okazały.
Moi drodzy, materiał na ten temat został wrzucony przez Atorka miesiąc temu. Trwa on ponad trzydzieści cztery, dajmy na to trzydzieści pięć minut i w tych trzydziestu pięciu minutach stękania, bekania, gadania o Polskim Ładzie, o e-pieniądzu, e-walucie, o tym, jak będzie pełna inwigilacja, bo wiecie, Orwell prawicowy przewidział. Dowiedzieliśmy się, że w Kanadzie zostały stworzone tabletki, które mają w sobie mikrochipa i jeśli tabletka się rozpuszcza, to mikrochip wysyła sygnał, no i przez to doktor wie, że pacjent bierze leki. To jest ważne, jeśli na przykład pacjent jest hospitalizowany i nie ma pewności, czy dane leki wziął, bądź też w przypadku, kiedy ma Alzheimera i nie pamięta, żeby brać takie rzeczy. I to jest treść, którą ja przedstawiłem w tym momencie w zdaniu złożonym przez, nie wiem, może jakieś pięć sekund, ale jest z tego zrobiona cała afera. I teraz uwaga, uwaga. Powiem wam to, czego Atorek nie powiedział. Otóż y, jest to materiał zrobiony na podstawie artykułu, który ma mniej niż kartka A pięć tekstu i został opublikowany w Onecie w dwa tysiące dziesiątym roku. dwanaście lat temu. I jeszcze pragnę zaznaczyć, że w dwa tysiące dziesiątym roku wideoprezentacje nie istniały. Zatem moje pytanie, co on takiego przewidział jeszcze raz? Bo y, nie za bardzo rozumiem.
Program M K Ultra ma naprawdę miejsce, bo miał i nie jest to żadna teoria spiskowa.
No tak, miał miejsce w latach czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, a już w latach siedemdziesiątych Centralna Agencja Wywiadu U S A zaczęła wypłacać poszkodowanym z eksperymentów ludziom renty. I w latach dziewięćdziesiątych Przyznała się, że rzeczywiście takie projekty miały miejsce. Zatem, e, przepraszam bardzo, ale co to za news? Bo wiecie, jak na razie to mamy przestarzały common knowledge.
Jest bardziej prawdopodobne, iż Lepper został zrzucony z rowerka, niż sam się zrzucił, ale o tym chyba każdy wie.
Po pierwsze, nie mamy żadnego na to dowodu, więc oficjalna wersja dalej jest brana pod uwagę. Po drugie, widzicie, ona chyba sama zaczyna zauważać pewien problem, że rzeczy, które ona podaje, że niby Atorek miał rację, to nie są rzeczy, które on sam wyciągnął, gdzieś wygrzebał, tylko to jest common knowledge. A gdyby tak zacząć szukać na temat e, własnych woźniakowych treści, typu, nie wiem, że pięć G usmaży nam mózgi, czy coś takiego, to się naraz okaże, że nikt prócz foliarzy nie ma na to żadnych dowodów. Nie ma żadnych naukowych dowodów potwierdzających to, nie ma żadnych faktów, które byłyby w stanie być rzucone na stół w momencie dyskusji. Nic! <laughs> Ale dobra, jedziemy dalej.
Postępująca islamizacja niektórych krajów może je tylko i wyłącznie zdestabilizować. Patrz rok dwa tysiące piętnasty do lat obecnych.
Okej, gdzie jest ta postępująca islamizacja? Bo wiecie, tak się składa, że według Atorka w dwa tysiące piętnastym roku już to mówił, to mieli przyjechać do Polski uchodźcy i nas zislamizować. I wiecie, tak się składa, że ja za oknem słyszę dzwony kościelne, a nie nawoływanie imama z minaretu. W ogóle tak na marginesie twierdzę, że fakt mitu tego foliarskiego, że jeśli nie będzie katolicyzmu, to naraz przyjdzie zupełnie inna religia i was przejmie, jest sam w sobie dosyć ciekawy i zasługuje na zupełnie osobny materiał. Wobec tego, jeśli będziecie chcieli, dajcie znać.
To, że coś jest logiczne, to nie znaczy, że jest prawdziwe. Jeśli twoje życie jeszcze tego nie zweryfikowało, to mogę tylko współczuć.
Ale nie wiem, jakieś dowody na to prócz no słuchaj, mówię ci. Bo wiecie, to jest e, takie powiedzonko, które według mojej opinii bardzo pięknie pokazuje samą doktrynę działania różnych takich programów na Discovery Historia, jakichś tam history czy coś takiego, takich parahistorycznych programów oraz działania samego Atorka. Ponieważ nie wiem, czy ktoś pamięta, nie wiem, czy ktoś oglądał kiedyś Discovery Historia, ale też tam było po dwudziestej drugiej jakieś tam spiski, piramidy, coś takiego. I każdy z tych materiałów był prowadzony praktycznie w jednym tonie. Mmm, nie wiadomo.
Popatrzcie, czy to mogło być zrobione przez obcych? Tutaj widzicie, taka, taka potęga, takie wyspecjalizowane rzeczy. Nie pokażemy wam, jakby zostały zrobione naturalnie, mimo tego, że wiemy, nie, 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 ale patrzcie, taka potęga. Czy mogło być to stworzone przez obcych? Tutaj pytamy jakiegoś eksperta, ekspert do spraw obcych mówi, że nie wiem, nie wiadomo, nie wiadomo, a może, może. I ten cały materiał był właśnie tak robiony, a w końcu puenta była robiona na zasadzie, czy na pewno zostało to zrobione?
Nie wiem.
I wjeżdżają napisy. Tak twierdzę, że właśnie takie kanały były pierwszym takim zarzewiem foliarzy. Żadna z narracji, które były tworzone w tych materiałach, nie została potwierdzona. A takie teksty, żeby nie wierzyć logice, nie wierzyć zmysłom, nie wierzyć nauce, są właśnie piękną papką, którą serwują goście, którzy nie mają jakichkolwiek dowodów na swoje rewelacje. Niektórzy rządzący urządzają sobie schrony pod ziemią, jakby na coś się mocno szykowali. Sam możesz to sprawdzić. I tutaj mamy, moi drodzy, bardzo piękny fakt opiniowany. Co to jest fakt opiniowany? Innymi słowy, mamy dobudówkę opinii przy fakcie. Faktem jest, że niektórzy rządzący urządzają sobie schrony pod ziemią. Natomiast opinią jest, na coś się mocno szykują. Otóż, moi drodzy, tak się składa, że wszystkie normy bezpieczeństwa zakładają stworzenie stosownych schronów, nie tylko dla ludności, ale zwłaszcza dla zarządzających ludnością. Natomiast w tych schronach możemy znaleźć leki, zapas prowiantu, wody pitnej, sprzęty do uzdatniania wody oraz inne rzeczy, które pomogą ci przetrwać w sytuacji kryzysowej. Schrony takowe mają zastosowanie wszelakie, nie są tylko i wyłącznie do tego, aby na przykład, nie wiem, schronić się tylko i wyłącznie w przypadku konfliktu zbrojnego jądrowego, bądź też w przypadku tylko jakiegoś konkretnego zagrożenia. Nie, moi drodzy, to jest taki magazyn rzeczy wszelakich, coś jak apteczka, tylko że w formie państwowej. Wy też nie kupujecie bandaży z myślą, aha, dzisiaj sobie odetnę rękę, tylko bierzecie je dlatego w razie gdyby co by. Kupujecie je dlatego, ponieważ coś planujecie? Nie. Kupujecie je dlatego, ponieważ jesteście niegospodarni i wywalacie kasę? No nie, wychodzicie z założenia zdrowego, że lepiej mieć w kryzysie niż nie mieć, prawda? I na podobnej zasadzie działają właśnie rządy. Tymczasem tutaj mamy atorkowy fakt opiniowany, czyli od razu dopowiedziana narracja do czegoś, co jest całkowicie normalne. Dalej, co my tam mamy? Ludzie ślepo wierzący w brak pandemii to kretyni, bo inaczej żaden człowiek rozumny ich nie nazwie.
To ciekawe, ponieważ Atorek to właśnie bardziej w drugą stronę zdąża, bardziej w stronę tego, że maseczki ograniczają wolność. Nawet pieszczotliwie nazywa, wy już wiecie jakiego Rusa, koronką. Że wiecie, to nie jest jakiś tam potężny wirus, który sprawił, że ileś milionów ludzi nie żyje. Nie, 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 to jest taka leciutka koronka, taka grypka. Teraz na pewno się spodziewacie, że będzie następny przykład, ale <laughs> nie. To wszystko. To wszystko, gdzie Atorek miał rację przez lata całej swojej działalności. Jeszcze nas czeka epilog, ale podsumowując to, co mamy. Moi drodzy, to wszystko to były albo rzeczy, które x lat temu zostały potwierdzone i to nie jest tak, że Atorek sobie naraz wyszedł na scenę, powiedział fakt niewygodny dla wszystkich i wszyscy ale on mądry. Tylko gość powiedział coś, co już jest wiadomo od dłuższego czasu. Potem, czyli mniej więcej od momentu, kiedy zaczynamy mówić o zrzuceniu z rowerka Leppera, mamy tak zwane fakty opiniowane. Faktem jest, że Andrzeja z nami już nie ma, miał piękny pogrzeb. Jednakże to, że ktoś go zrzucił, jest już opinią. Nie wiem jak wy, ale ja mam wrażenie, że scharakteryzować to można do półprawd. Czy to dla normalnego człowieka jest powód, żeby scharakteryzować Woźniaka jako wartościowe i prawdomówne źródło? Według mojej opinii nie. Według mojej opinii to jest czerwona lampka. Ponieważ jeśli ktoś daje ci na stół fakty i dorabia do nich gigantyczne teorie, a każda z nich ma przekaz iście negatywny, bazujący na tym, że ty masz się bać, ty masz się obawiać, ty masz szukać zawsze drugiego, trzeciego, dziesiątego dna, to sorry, ale według mojej opinii jest to przekaz szkodliwy i przekaz, od którego trzeba brać nogi za pas jak najszybciej. Następną częścią wypowiedzi jest opinia komentatorki. I tutaj mamy takie cukiereczki jak na przykład, że nie podoba jej się podejście Woźniaka za bardzo prokatolickie, prochrześcijańskie. Szczerze mówiąc, jestem agnostykiem, ale wychodzę z założenia, <laughs> że nie, że jest wręcz przeciwnie. Według mojej opinii to Atorek właśnie tak bardziej jedzie po kościele, że kościół jest lewacki, że kościół nic nie robi w sprawie dotykania małych dzieci, że tak w ogóle to Franciszek to jest lewicowiec i pa tak w ogóle to on może być tym słynnym antychrystem. Choć tutaj trzeba przyznać, że ostatnio wyścigi o tytuł antychrysta to trwają, bo ostatnio mieliśmy oczywiście Billa Gatesa, czyli Billa Bramę, Billa Bramę do piekieł. Zatem w tym momencie to aktualnie nie wiadomo, kogo Atorek postrzega za antychrysta, chyba że jest aż dwóch, bo wiecie, było dwóch papieży, to czemu akurat nie może być dwóch anty? Ale nieważne, w każdym razie, moi drodzy, mamy dalej zarzuty następne, że Woźniak za bardzo ciśnie po okultyzmie, ponieważ okultyzm, co to szkodzi? A jeśli chodzi o okultyzm, to akurat pewnie zaskoczę wielu, tu się zgadzam z Woźniakiem, ale z Woźniakiem zanim spotkał Jacusia. Ponieważ teraz oczywiście co chwilę jest przepowiadanie konfliktu zbrojnego, że będzie straszne powietrze, nie da się oddychać i to wszystko oczywiście przewidziane przez Jackowskiego. O, Jackowski otworzył trzecie oko w dupie i już widzi. Atorek kiedyś, według mojej opinii, reprezentował o wiele bardziej zdrowe podejście do tego, ponieważ wychodził z założenia, że całkowicie pomijając, czy istnieją jakieś dusze, czakry, bogowie, różne takie rzeczy, to te wszystkie przepowiednie, duchy, różne inne dziadostwa ciebie jako człowieka psychicznie zniewalają. Dlaczego? Dlatego, ponieważ nakładają na ciebie znamię predestynacji. Ty jesteś przeznaczony do tego i tego, ponieważ tak ci powiedziała jakaś, nie wiem, przepowiednia, papier w ciastku z wróżbą, czy cokolwiek takiego. I w tym momencie zaczynasz skupiać swoją uwagę w stronę tej jednej rzeczy. Gratulacje, właśnie zostałeś zniewolony. I to nie przez jakiegoś demona, wróżkę, wróżbitę, czarodzieja czy kogokolwiek. Przez swoją własną psychikę. Dlatego jakie jest najlepsze podejście? To są twoje dwie ręce. Co nimi zrobisz, to będzie. Czego nie zrobisz, to zostaje ci na dzień następny. Jedyna predestynacja, jaka zostanie utworzona, to ta przez ciebie. Jeśli sobie przygotujesz śniadanie, no to się najesz. Jeśli sobie przygotujesz obiad, to się najesz. Jeśli przygotujesz sobie łóżko do spania, to dopiero się wyśpisz. Wreszcie mamy temat gości, którzy według niej pierniczą od rzeczy i tutaj jestem w stanie po części się z nią zgodzić, a po części nie. To znaczy powiem tak. Zgadzam się z tym, że w większości to są goście, którzy w ogóle gośćmi nie powinni być, ponieważ jakiś gościu, który, nie wiem, dajmy na to dwanaście lat temu zakończył służbę wojskową, wypowiada się o tym, jak wygląda wojsko dzisiaj. Bądź też jakiś tam pielęgniarz z Niemiec wypowiada się o polskim N F Z-cie. Czy na przykład gościu, który ukończył turystykę historyczną, naraz okazuje się, że jest ekspertem historykiem. Bądź takie podobne kwiatki. Natomiast dlaczego Atorek siedzi wkurzony, coś tam próbuje, ale widać, że on nie chce tego słuchać, jak, jak tutaj cytuję za nią? No z tego powodu, że on chciałby cały czas być w centrum, on chciałby cały czas gadać i gadać i gadać i gadać.
Ponieważ nie oszukujmy się, w większości przypadków, według mojej opinii, tak samo jak w przypadku Szymcia, ci gości są tylko i wyłącznie po to, żeby potwierdzić jego rację. Różnica jest jedynie taka, że Szymcio sobie zaprasza jakichkolwiek strawmanów, których może obalić sobie raz, dwa, trzy i gotowe. Natomiast Atorek nawet takiego chochoła nie zaprosi, tylko zaprosi gościa, który powie tak, tak, masz rację i to jest właściwie tyle. To są materiały na pół godziny. Co do końcówki,
To pana widzowie kwestionują mój wiek, doświadczenie i inteligencję na podstawie jednej odmiennej od nich opinii. Ja żyję na zasadzie, jeśli nikomu nie szkodzisz, żyj i pozwól żyć innym. Ludziom w tej sekcji komentarzy radzę to samo.
Podzielmy sobie ją na dwie części. Pierwsza część, moi drodzy, zgadzam się, jeśli chodzi o sposób dyskusji, jest ona według mojej opinii nie do przyjęcia. I komentarze, które tam zostały, zostały tylko i wyłącznie dlatego, aby osoby, które je zostawiły, się same wstydziły. Ponieważ tak, moi drodzy, się nie robi. Jeśli ktoś chce wiedzieć, jak dyskutować z foliarzami, zapraszam na playlistę z lepszym wśród szurów. Tam znajdziecie, jak dyskutować z szurami. To jest także materiał pokazujący, jak dyskutować z ludźmi w internecie w ogóle. I w żadnym wypadku nie zakłada on tego, że robimy z osoby, która rzuca jakąkolwiek kontrowersyjną tezę, najgorszego możliwego gościa. Musimy wyśledzić, co nią kierowało według właśnie takich kontrowersyjnych treści, które głosi. I ja to, jak zauważyliście w tym materiale, zrobiłem. Tutaj wypadałoby przeprosić najmocniej za zachowanie mojej własnej widowni, ale wychodzę z założenia, że to oni sami bardziej powinni przeprosić, bo to są konkretne osoby. I na szczęście na tle ponad dwóch tysięcy pięćdziesięciu osób są marginesem. Tutaj także pragnę zaznaczyć, nijak ich nie potępiam, tylko chcę, żeby zrozumiały, że zrobiły coś złego. Co do drugiej części wypowiedzi, czyli jeśli coś robisz, nie szkodzisz, żyj i pozwól żyć innym, to niestety musimy zacząć od tego, że taki przekaz szkodzi. Jest niestety coś takiego, moja droga, jak dezinformacja i dezinformacja nawet półprawdami jest bardzo szkodliwa, ponieważ tworzy kreację narracji, która to wbrew pozorom może wykreować się w bardzo niestabilny sposób. Jako przykład mogę podać słuchowisko z trzydziestego października tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Część ludzi nie dosłyszała komunikatu, że to jest po prostu słuchowisko. To jest książka, która została napisana przez kogoś tylko i wyłącznie po to, żeby ją przeczytać w radio.
Tak kiedyś robiono, tak kiedyś wyglądały audiobooki. Jednakże większość ludzi przeglądająca sobie fale natrafiła na to i była pewna, że jest to relacja z miejsca bitwy, co oczywiście doprowadziło do paniki. Tym pięknym sposobem za pomocą półprawdy zapanował chaos. A teraz, moi drodzy, mamy zupełnie inny kaliber, to znaczy, że takie słuchowisko, u, przyjadą Marsjanie, atakują, to nie może sobie już zrobić tylko i wyłącznie jakaś tam stacja, tylko filmik o jakichś tam rewelacjach, Anunnaki i tak dalej może zrobić sobie randomowy gościu siedzący sobie na fotelu. I dlatego inny gościu siedzący sobie zupełnie gdzie indziej ma prawo nagrać sobie materiał o tym, jak przestrzega przed tym gościem z fotela. A według mojej opinii nawet powinien. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów, no i oczywiście pragnę podziękować moim wspaniałym patronom. Zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów, a tymczasem żegnam się z wami, do następnego i hej hej!